Lois, słyszałaś to?
Tania gadka dla frajerów.
Będę szczęśliwy, odpowiadając na każde pytanie dotyczące muzeum i eksponatów.
Czy fundując miastu muzeum nie liczył pan na ulgi podatkowe dla swojej firmy? Dostał mata. Kent?
Nie radziłbym. Nigdy mnie nie słuchasz.
Nito, ile za to dostaniemy?
Dziesięć lat! Jeśli weźmiecie dobrego adwokata. Niszczysz dobra kultury narodowej. Bawimy się dalej, panowie, czy też może chcecie... A, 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 a.
Ej, stary, kiepsko wyglądasz. Chyba potrzebuję pomocy.
Jasne, zrób mu sztuczne oddychanie. Spływamy.
A teraz zapraszam do środka.
Lex Luthor.
Panie i panowie, muzeum i jego cuda są do waszej dyspozycji.
Złodzieje ukradli. Ukradli brylant. Próbowałem.
Wezwij tutaj ochronę, natychmiast!
Sądziłem, że ich powstrzymam.
Gdy następnym razem zobaczysz, że mnie okradają, zawiadom kogoś kompetentnego, na przykład policję.
Co się stało?
Sam nie wiem. Ja... Przepraszam.
Nito i sam Korali. Zrób z nimi porządek.
Rozkaz.
Zaraz. Cofnij. Interesujące. Kiedy stanął obok meteorytów, stał się słaby jak małe dziecko.
Nie poradził sobie z parą drobnych złodziejaszków.
Na szczęście meteoryty są moją własnością.
A tutaj możemy podziwiać przedmioty codziennego użytku starożytnej barbarii. Umiejętność wyrobu naczyń ze stopów miękkich metali okazała się zgubną dla tej cywilizacji, gdyż jej przedstawiciele wymarli w wyniku zatrucia związkami ołowiu.
Nic się nie dzieje.
Liczył pan na występ orkiestry dętej?
Wolę poprzednią ekspozycję.
Poprzednią?
Wczorajszą. Rano wymieniono wszystkie eksponaty.
Inne meteoryty są zbudowane ze związków żelaza i krzemu, lecz ten zawiera pierwiastki całkowicie nieznane nauce.
Przypuszczalnie pochodzi z innej galaktyki. Jego właściwości fizyczne diametralnie odbiegają od norm na Ziemi.
Wypróbujemy je na naszym Supermanie. Zanieście to do mojego biura.